Yo, cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, a dzisiaj przedstawię wam w sumie parę powodów, dlaczego SkinsMonkey wyprzedza wszystkie strony, które wymieniają skiny. No i o tym dzisiaj w sumie główny odcinek, także zaczynamy sobie. Dlaczego w ogóle taki odcinek powstaje? Może zaczniemy od tego. Dużo osób mnie pyta, jaka jest najlepsza strona do wymiany skinów. Oczywiście ja zazwyczaj polecam SkinsMonkey, no nie oszukujmy się, mam z nimi współpracę, więc czemu miałbym nie polecać, ale tak szczerze jest to jedna z lepszych stronek, jeżeli chodzi o wymianę skinów. Dlaczego? Już tłumaczę. Generalnie, jeżeli chodzi o ceny, ceny adekwatnie do tego, co macie w ekwipunku, bo pamiętajcie, że dużo stron do wymieniania się robi coś takiego, na przykład, podam tutaj jako przykład SwapGG, tam rzeczywiście rzeczy są taniej niż na innych stronach do tradingu, ale przez to wasz ekwipunek też jest taniej, więc summa summarum wychodzicie mniej więcej podobnie. Co jest na SkinsMonkey? Wasze skiny są warte adekwatnie prawie tyle samo, co powinny być warte tutaj, czyli w ekwipunku po prawo, czyli w ekwipunku bota. Wiadomo, że nie jest to wartość 1 do 1, bo jednak strona jakoś w jakimś stopniu musi zarabiać, a wy możecie sobie zarobić przy okazji na tradzie. Jak? Już tłumaczę. Na SkinsMonkey bardzo często znajdujemy różnorakie crafty. Jak ja polecam się wymieniać i co polecam robić? Więc może sobie zaczniemy. Pierwszą generalnie rzeczą jest odpowiednie znalezienie skina bądź crafta, który nas interesuje, więc my sobie takiego poszukamy. Generalnie nieważne, czy to jest kosa, czy to są rękawiczki, czy to jest po prostu skin z jakimś ciekawym craftem. Totalnie nieważne, co to jest. Zaraz wytłumaczę, co ja polecam robić. I jak ja robiłem z moją przygodą ze skinów, gdy miałem ekwipunek za około 20 koła. Generalnie znajdujemy sobie jakiegoś skina, no powiedzmy, niech to będzie, coś sobie zalosujemy. Może coś z fajnym craftem znajdziemy, wiem, że były na pewno wyżej, ale tutaj ok, jakieś holoski, ale poskrolujemy sobie trochę jeszcze, bo przede wszystkim kluczem na SkinsMonkey jest szukanie. Polecam strony sobie odwiedzać co jakiś czas, nie mówię nawet, żeby codziennie, ale co jakiś czas zerknąć, bo kluczem generalnie do zarobku na wymianie jest znalezienie odpowiednio interesującego nas przedmiotu. Także takiego szukamy. Dobra, bo ja tu zjeżdżam już na jakieś strasznie małe wartości, przynajmniej dla mnie. Ale dobra, niech będzie to jakaś AWP Asimov. No i weźmy sobie taką, bo ma całkiem fajną naklejeczkę. No i mamy sobie taką AWP Asimov. I generalnie jak ja robiłem. Są dwie opcje. Albo wymieniacie skina po prostu 1 do 1, co jest ok opcją. Ja lubiłem robić tak, że dodawałem sobie jakieś skiny, którymi nie gram i powiedzmy, one miały 50 dolarów i dopłacałem sobie kwotę, która mi brakuje, czyli 50 dolarów, ok, i brakuje nam jeszcze 110, około 112. Więc robimy tak i wpisujemy 80 na przykład. 104, ok, czyli nie wystarczy, czyli wpisujemy 90. Oj, nie, 900, halo, 90. 117, 85, 110, czyli 86 dolków. I taką kwotę sobie wpłacamy. Te bonusy są naprawdę opłacalne i zobaczcie jakby ile oszczędzamy na tym. Mimo że wpłacamy rzeczywiście realne pieniądze, to dostajemy bonus, wpłacając jeszcze nasze skiny, summa summarum wychodzimy rzeczywiście na może nie duży plus, ale opłaca nam się to. W takim wypadku nam się opłaca. Dodatkowo, gdy jest jakiś fajny craft, który naprawdę się wyróżnia na tle innych i idzie na nim dużo zarobić, bo na przykład sprzedamy go od razu na Buffy na realne pieniądze. Polecam porównywać ceny z Buffa, bo wtedy sprzedacie sobie od razu na realne pieniądze i nie będzie jakichś tam niejasności, czy zarobicie, czy nie. To wtedy po prostu wpłacacie od razu całą kwotę, bo im większa kwota, tym większy ten procent z bonusu, czyli powiedzmy wpłacacie 1000 dolarów i dostajecie aż 1300. Wiadomo, że ja w ten sposób jakoś tam promuję tą stronę, co jest oczywiste, ale chcę wam jakby uświadomić, pokazać, że gdy głębiej się nad tym zastanowimy, to rzeczywiście skinsmonkey po prostu prezentuje się naprawdę dobrze na tle wszystkich na tle wszystkich stron do wymiany. No bo tak, CS Money to w ogóle odpada, to już jest przeżytek. Tradeit GG, Tradeit czasami można coś wyhaczyć, ale cenowo Tradeit też jest droższy niż skinsmonkey. Swap GG, tak jak już powiedziałem. Loot Farm. Loot Farm też wydaje mi się, że jest jedną z lepszych, ale no nie, Loot Farm jest akurat ok. Loot Farm jest nawet ok. Skinsmonkey oczywiście. No i w sumie nie ma za dużo takich stron do wymiany, które mogą jakkolwiek konkurować. Skinsmonkey jest przejrzyste, szybko działa, wszystko elegancko. Wiem, że ktoś tam miał pytanie do plecaka, także generalnie jeżeli ktoś by korzystał z plecaka, to po prostu klikamy backpack, no i tutaj wszystko mamy. Także to dla osób, które gdzieś tam próbowały z tego plecaka skorzystać. Wydaje mi się, że wszystko wyjaśniłem. No i generalnie zachęcam Was do korzystania, bo naprawdę no skinsmonkey prezentuje się chyba najlepiej, jeżeli chodzi o stronę do wymiany. Zresztą dużo youtuberów ją poleca, także myślę, że nie jest to przypadek. No i naprawdę fajne crafty można znaleźć, co zresztą widać na przykład po takich skinach. Wiadomo, że to jest jakiś skin za 7 koła, także nie każdy sobie może na niego pozwolić, ale naprawdę można dużo fajnych rzeczy znaleźć. Dzięki za oglądanie, Discord w opisie, trzymajcie się i cześć, korzystajcie, link w opisie.